Cześć, z tej strony Qenex i lecimy z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Kolejny odcinek wtorkowy. No i dzisiaj jesteśmy ze Swingiem jak ostatnio w Arku.
Siema. Siema, siema. <laughs> Siema, terrokryminalisto.
Tak, jak widzicie, jesteśmy kryminalistami i musimy okraść sąsiada.
<laughs>
Zobaczymy, czy nam się uda, po prostu możecie nam pomóc, zostawiając w tym momencie subskrypcję i łapkę w górę, żeby pomóc tak naprawdę też w rozwoju kanału. Więc co mi się wydaje, że my po prostu przejdziemy do tej rabunku.
Tak, stary, mi się wydaje, że możemy zacząć. <laughs> W ogóle, może zrobimy sobie najpierw house tour <laughs> po naszej chałupie.
Tak. Zobaczmy, co mamy w domu, stary. Mamy kuchnię, mamy dorąbaną kuchnię, mamy...
<laughs>
Kurna... Nie wiem, stary, co... Stary, cały dom nam rozwalisz.
Pizzę mamy! Pizzę mamy, pato!
O, światło zapaliłem.
<laughs> Ej, nie mamy kasy, stary, żeby jej użyć.
A... Czyli nie możemy zjeść pizzy. Mamy łazienkę. Tygrysie, chodź do łazienki. Dobra, nieważne. Przejdźmy dalej.
Tak, tak.
Ej, dobra, podniosłem śmieci. Nie wiem, co zrobiłem. Dobra, tu mamy jakieś rzeczy, stary. Używam laptopa, e-mail.
Okej. Tu się da ogólnie sypialnię meblować, ale to do tego może przejdziemy zaraz.
Tak, jak coś to w ogóle, widzowie, gramy to dosłownie pierwszy raz. Pierwszy raz zobaczyliśmy, mówimy z wami, będziemy to odkrywać.
Przed chwilą została w sumie gra odpalona u mnie i u Qenexa, także tak, to jest całkowity pierwszy raz.
Tak, no. Odbierz za darmo. Odebrałem od cesara jakieś rzeczy, stary.
A coś tam w laptopie masz na przykład...
O, stary, wytrych jakiś mógł. A mam $5, to nic nie kupię, dobra. A tu co jest?
No.
Kup ulepszenie.
No, umeblowanie, no.
Dobra, stary. Mi się wydaje, że trzeba robić to, co potrafimy najlepiej, czyli włamywać. Dobra.
O! Budkę telefoniczną nam popsułem trochę.
No ty dzbanie.
<laughs> Upsi.
Dobra, stary. Chodź, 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 chodź. Idziemy okraść sąsiada. Okej, tu można chyba sprzedawać rzeczy. Dobra. Albo idźmy na ogródek, stary, na ogródek dawaj.
Stary, stary! Jak to się odpala?
Gdzie ty jesteś?
Jak się silnik odpala?
Gdzie ty jesteś?
W samochodzie?
Jak w samochodzie?
Silnik nie chce się uruchomić, nie działa samochód!
No stary!
Mamy stary furę.
Nie ma co chyba do samochodu teraz. Stary, idziemy sąsiada opierdzielić.
Dobra, dawaj, dawaj. Którego? Bo mamy ich kilku.
No tego najbliższego, stary, tego...
<laughs> Tutaj?
Aha, tu nic nie ma.
Aż. Aha.
Aha.
Ty, jak nic nie ma, jak piwo jest. <laughs>
Nie no, zarobiliście, złom mamy. O kurna!
Co to obraza?
Patrz, no porozmawiajmy z nim.
O, tylko ty możesz rozmawiać z ludźmi, więc ja po prostu sobie postoję.
Dobra. Czego chcesz? Zostaw staruszka w spokoju. Poczułem cię z sąsiedniego miasta. Jakieś wskazówki dla mnie? O! Poczułem cię... Oła!
Co jest?
Stary, pomóż mi! Pomóż mi!
Bigo! <laughs> Nie da się go bić, ty nie da się go bić, nie bij go jednak.
Oła!
Dawaj go, dawaj go.
Da się go bić! Lej go po ryju!
Leję, leję. Oła. On nas zabije, stary.
<laughs> Ała, dostałem bombę!
Dobrze, dobrze.
Mamy łom!
Bandaż, bandaż Kosę mam.
Apteczka. Ja mam, stary, rurkę. Rurkę mam, stary, z kibla, z hydrauliki.
Ej, dobra, użyję bandażu, używam bandażu, stary, uleczyłem się trochę. A, ja mam klucze do samochodu.
Czekaj, jak to się ekwipunek odpala?
Brelok kluczy, chyba.
Ty... Bro, nie, wiesz co? Pisało, że silnik nie chce się uruchomić. Czyli może auto po prostu nie działać, ale no nie wiem, nie wiem.
Dobra. Ej, dobra, stary, to jest znak, że trzeba sąsiada opierdzielić.
No dobra, no mamy sprzęt, to już trochę będzie łatwiej. No to zaczynamy od tego, chcesz powiedzieć.
Ej, co to jest? Przytrzymaj lewy przycisk myszy, aż kłódka dopasuje się do czarnego konturu. Sprawdźmy.
No dawaj, hakuj to.
No, udało się! Za pierwszym razem, widzowie, widzicie?
Tak? Za pierwszym?
Jestem zawodowym złodziejem.
<laughs> Zawodowy złodziej, nie?
Dobra, cicho. Stary, dawaj na tyły.
Widzę, on jest tym, w salonie jest. W salonie jest. Trzeba uważać.
Lina, będziemy mogli starego pieniądze.
Kasa, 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 5 dych, 5 dych podniosłem!
Taśma, taśma.
Taśma, ścierka, płótno. Dobra, nic tu Aj, tu jest jeszcze rurka metalowa, weź sobie ją.
Rurka. Ale ja wolę nóż, stary, ja go dźgnę.
Stary, pato. Piping, piping.
<laughs> Gdzie on jest?
Nie wiem, ale patrzę. Mogę wejść przez okno.
Dobra, to chodź. Idziemy na tyły, stary.
Chłop ma, nie wiem, klimatyzację albo pompę ciepła, ciul wie co to jest. Rozpalono ognisko, dobra.
O! Tu jest. Uważaj! <laughs> Stary, uważaj. O!
Stary, a co jak wejść przez okno i mu za plecy wejść?
Słuchawki. Stary, patrz, co on tu ma! Stary, ale ma giganciora!
Co ma? Czekaj.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, idę.
Sąsiad jest sztywnym gitem, zobacz to.
<laughs> Biorę, elo.
<laughs> O, teraz sąsiad się zezłości na nas, stary.
<laughs> Już ja jestem z siebie gitar, nie? Ej, dobra, możesz tędy wejść? Też tak nie... Ty drzwi, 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 co ty zrobił? <laughs> Baseball!
Uderzyłem w drzwi.
Baseball!
Bierz baseballa, stary. Teraz jest okazja. Wchodzimy. Wszedłem, stary.
Czemu ty wszedłeś? On się wydarł, on się wydarł!
Stary, wszedłem do domu.
Ja też! Oknem?
Co ty gadasz?
<laughs>
Ej, dobra. Ej, podniosłem notatki.
A, o idzie?
O kurna, o
Schowałem się, schowałem się!
<laughs> O kurde, ej, dźgnę go w plecy. Zadźgałem go!
Bierz to itemy, stary, lutujemy chałupę.
Dawaj, kradniemy, stary, kradnie.
Leży jeden z KBD.
<laughs> Wołujemy wszystko, co się da!
<laughs>
Podnoszę telewizor, dobra.
Nagranie mistrz włamu.
Stary, właśnie zakosiłem telewizor.
Co to jest? Buzik. Wytrych mam, wytrych mam! Na półce ktoś miał wytrych, czyli też jest złodziejem. On też był złodziejem, stary. Ale kasy mam. Dobra, wyciągam to, stary, wszystko. Biorę też linę i taśma, dobra.
<laughs> On leży, stary.
Tutaj. O, kolejny blancior, gigancior. Kurde, dobra, elegancko. Ej, szczerze mówiąc, to bardzo dużo pozgarniałem z tego. Mega dużo, także mamy spory zysk.
Dobrze, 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 stary, o to chodzi.
Jeszcze są półeczki.
Sprawdzaj półki. O, pieniążki jakieś mam.
No, sprawdzam właśnie. O, kasa. Dobra.
Kasa się wydaje.
<laughs> I nawet mi nie szkoda.
Nie szkoda, ej.
<laughs> Dobra, mamy to.
Hiperklej, stary, będziemy mogli kogoś przykleić.
<laughs> Nie wyobrażam sobie tak na napadzie gościa do ściany przykleić. Czyli w kuchni nie ma otwieranych szafek. O, wstał, wstał!
Co jest z nim nie tak? Nie wnikam.
<laughs> Ej, musimy stąd spieprzać, stary, nie? Moim zdaniem, jak wszystko wyciągnęliśmy, to...
Też tak myślę, też tak myślę. Idziemy.
Idziemy, zamkniemy drzwi.
Idziemy kolejnego opierdzielić, co?
Nas tu nie było. <laughs> Oj tak, no zdecydowanie tak.
Ej, chyba że sprzedamy. Sprzedajmy te rzeczy, co zdobyliśmy.
Ej, dobra.
Tu chyba można.
Jak się da, to to zróbmy faktycznie.
Sprzedaj przedmioty.
Sprzedaj przedmioty. Budzik.
Wow, ej! Ekspres do kawy, toster, słuchawki i śmieci.
Blanciory posprzedawałem. No miałeś tego więcej, ja miałem dwa blanciory, giganciory i tyle w sumie.
Posprzedawałem.
Z takich poważniejszych rzeczy.
Mogę telewizor sprzedać?
Ej, no <laughs> własny item będziesz sprzedawał?
Sprzedałem.
Podnieś śmieci. Ej, śmieci, pato.
No nie, stary, bo coś ja okradłem go z tego.
A, ale ty z naszego domu wyciągłeś telewizor.
Nie. No tak, ale bo ja go zaniosłem do domu. Ej, dobra, stary, sprawdzam, co mogę kupić.
Aha.
Gaz pieprzowy, bomba rurowa, o kurde.
Dawaj. O, co?
Makarow. O kurde! Ej, stary, zbieramy na Makarowa, to jest pistolet.
A co?
Ej, stary, wiesz, że my możemy...
<laughs> Ej, stary, musimy mieć tego gnata, nie?
Stary, możemy tutaj sadzić. I szczęśliwą pigułkę można.
Dobra. O. Pigułka szczęścia? <laughs> O, szczęśliwa pigułka, jaki uśmieszek w ogóle.
Śmieci, nie? Dobra, stary, idziemy kolejnego.
Stary, jest ciemność, mamy przewagę teraz, bo jesteśmy na ciemno ubrani.
Tak. Oni będą spać.
Także... Tak, o właśnie. Czy fizyka gry jest tak zrobiona? Bo my ogólnie, widzowie, gramy w prolog tej gry. To gra jest we wczesnym dostępie i zastanawiam się, czy fizyka gry jest tak dobrze zrobiona już, że goście O kurde, on tu idzie! A, wchodzi z posiadłości! Przez okno wejść, przez okno jakieś wejść!
Ale stary, ja nie mam jakichś atrybutów.
Ja mam wytrych, ja mam wytrych! Jak to otworzyć?
Ale ja nie mam jakiegoś atrybutów. A mogę zniszczyć? Jeszcze nie można zniszczyć, a szkoda.
Tu jest otwarte, w sypialni jest otwarte!
Dobra, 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 to...
Jestem! I'm in, I'm in!
Stary, ej, ja nie wnikam, co ten ziomek miał, ale miał...
Co miał?
Blue Jazz.
Blue.
Bardziej Red Dream, stary.
Dobra, trzepiemy, stary, już drugą parę schowek mam. Gorzej jak on tu wejdzie, trzeba uważać.
Dobra, sprawdzam wszystkie szafki, sprawdzam, stary, wszystkie szafki, dobra.
Telewizor! Wynoszę telewizor!
A właśnie, widzowie, jeżeli wy macie jakieś wskazówki dla nas do tej gry, też możecie pisać, bo może wy już graliście w tą grę.
Tak, tak, my tu jesteśmy... O, gitara akustyczna.
My to pierwszy raz odpaliliśmy i po prostu kradniemy, co popadnie, co nam w rączki wpadnie.
Ej, ale szczerze ciekawi mnie, gdzie ten gościu polazł, nie?
Stary, ktoś kaszle, a to ty.
On kaszle, on tu wraca, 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 spieprzamy! Czekaj, tabletki jakieś miał jeszcze? Dobra, tyle, nic tu po nas chyba już. Elo? Bierzemy to.
Stary, uderzyłeś mnie telewizorem!
<laughs> Bierz ten magnetofon.
Wziąłem.
Dobra.
O, patrz, wraca. Wraca!
To co?
Tak.
Ty, panie, chce pan ze mną pooglądać telewizję?
<laughs>
Nie chce pan? To pan już w domu nie obejrzy.
To jest jego telewizor, stary. To jest jego telewizor, nie?
Wiem, <laughs> wiem.
Dobra, ja muszę to sprzedać może, bo...
O, da się naprawić, stary.
Ej, dobra, ej, to pewnie autem będziemy mogli gdzieś pojechać.
Ej, dobra, ty go naprawiasz, czy ja?
Dalej. A ile masz kasy?
Nie wiem, 800 coś.
Ja mam 1900, stary. To może naprawię.
O kurde, ej, będę mógł pistolet, stary, kupić. Kupiłem pistolet i ammo kupię.
O kurde, klamę już kupujesz?
No, kupiłem już.
<laughs> Dobra, git. Będzie stary chłopie i leży jeden z kibili.
Ekwipunek.
I dobra, czekam na ciebie w naszym
W furgonie.
furgonie, no, w furmance.
Zastanawiam się, gdzie jest właśnie ten pistolet.
Ty czaisz to, że pod altem się gwiżdże?
Dobra, wyjdź jako pasażer. A czekaj, ja jeszcze sprzedam tamte rzeczy. Bym zapomniał.
Dawaj, no sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Ja właśnie, stary, z tamtego domu wyciągnąłem jakieś rat.
Dawaj, jedziemy, stary. <laughs> Ej, dobra, to jest dobre.
<laughs> Czekaj, a tu się tak gdzieś... Bo tutaj nic nie widziałeś żadnych domów.
O, i tam do przodu, nie wiem, jedźmy.
Też tak myślę, żeby pojechać z nimi w górkę. I tu mogą być domy dalej.
Teren budowy.
Ups. To jest stary, niedobry obszar dla nas za bardzo. A my tu furą wjechaliśmy.
Dobra.
Ej, dobra, ej, to jest miejsce do tego, do nakradnięcia.
Ja się będę bawił, stary, w Oshie. Rozstrzelam ich.
Dobra, no a że chodzisz w trawach, no to sens, dobra.
Tam.
Tak, Tarzan.
Idzie, idzie. Poczekaj. Podnieś się!
Leży jeden z KBD.
Zastrzeliłem go.
<laughs> Przecież go prasnął, ty.
Ej, klucze!
<laughs> Kolejny! No gdzie on idzie?
On ucieka, nie możemy mu pozwolić, stary.
<laughs> Zatłukłem go, ale... Ej, stary, jest lipa, oni tu się mogli chować.
Baterie kradnę. Dawaj, kradniemy, stary, wszystko.
Ty tą stary klamką ich ten, przywołałeś. Ale dobra, no kradnijmy, kradnijmy. Weź dobij tamtego gościa.
Po prostu nie ma co. Co mam zrobić?
Ej, bo tu człowiek... Może tamtego gościa dobić, co ja go powaliłem tym baseballem. Bo tu leży. Nie wiem, strzelę mu w łeb czy coś.
Nie wiem, nie da się chyba.
To może... Ups. To może nie, to może wywalone. Jak wstanie, to będziemy musieli go dobić. Szybko to, stary, zlutujmy, nie?
Jakieś klucze, stary, w ogóle zebrałem.
A to może do jakiegoś konteneru, bo tutaj są pozamykane na przykład kontenery na wytrychy, wiesz? To weź popatrz.
A, bez kitu, użyj klucz strażnika. Dobra, otwieram kontenery.
O, zarąbiście.
Super, super. Dobra, stary, bierzemy co w rączki wpadnie znowu.
Tak, tak. O, monitor, stary, monitor mam.
No to stary, ej, daj mi, bo ja mam jeden monitor tylko.
<laughs> Trzeci monitor, nie? Dobra, dobra, mamy dwa monitory. O, drabina, stary, drabina! Pato!
Gdzie? No to montuj na górę. Włazimy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Spinaj się.
Spinaj się, no, a ja tutaj zobaczę tego typka.
Kurna. Padłem.
Dobra.
Dobra, ej, mam radio, stary, biorę radio, biorę te, biorę bandaże.
Wchodzisz? Bomb, bomb, a ja biorę już pod drugi kontener podsuwam.
<laughs> Zimna kola, no i git, słuchawki.
Dobra, pod drugim kontenerem, będę musiał zeskoczyć sobie.
Dobra, dam radę. Hop.
Dobra, stary, no tutaj masz.
Tutaj, tak?
Tak, tak, ładuj się. Ja muszę tamtego gościa ciągle patrzeć, bo no nie będzie kolorowo, jak on wstanie, nie?
Dobra, <laughs> dobra, stary, biorę kasę. Tutaj, no takie, tak.
Dobra, dobra, ja biorę znowu drabinę.
Stary, trzymaj agregat.
<laughs> Jaki agregat? Prąd. <laughs> To bagaja idę tu wrzucić, nie? Czekaj.
A da się?
Oby się dało. No właśnie nie wiem, zobaczymy. Może się da. Ale czy ten stamina mi się skończyła. Da się!
No to co? Brak miejsca w ekwipunku, ale to już taka...
Pacnę mu w łeb jeszcze. Da się, stary, da się. Schowałem agregat do tego, do samochodu naszego.
Dobra. Dobra, stary, bierzemy to i zawijamy.
Także no dobrze. Tak, no chyba tyle zostało, nie? Z całej miejscowy.
No chyba ta.
Ale to będzie najdroższa chyba miejscówka, stary. Jakieś pralki, agregaty to są drogie sprawy, nie?
No tak. Ten agregat musi być, stary drogi, bądźmy szczerzy.
No, no tak.
Gdzie ty jesteś?
W aucie?
A, tu. Dobra, jestem.
Dobra, wyjeżdżamy stąd.
Ale ja też, stary, jestem tak ubrany.
W sensie, czy jak? Że tak samo jak ja?
No.
No tak, to chyba to samo ubiorę mamy. Ej, a to po lewej to jest nasze. A nie, my to kradliśmy, nieważne.
To po prawo jest nasze.
<laughs> Dobra, dobra. Wjeżdżamy, o.
Stary, nie ma opcji, że na razie jest tyle. Coś więcej musi być.
No stary, pewnie będziemy mogli wyjechać zaraz. Dobra, z bagaja idę wyciągnąć ten agregat.
No, wyciągaj.
Otwórz schowek.
To.
$500, stary, za agregat! O kurde!
A za pralkę 450.
Ej, dobra, kozacko. Kozacko, ej, musimy, stary, jeżeli tu już nie ma nic.
Ej, ja od tego ziomka idę pogadać z tym ziomkiem.
Jak pogadać?
Rozmawiaj znowu. Nie dam ci żadnych wskazówek! Aha. Daj mi wskazówki.
Policja!
Nie! Idzie, chodź! Do domu, do domu, do domu!
Ładuj się, ładuj się, ładuj się!
Mamy jedną... Mamy gwiazdkę, stary, pościgu.
Do kibla, do kibla! Zamykam się w kiblu.
Amunicja.
Stary, coś ty odpierniczył.
To nie moja wina.
A mamy przesrane teraz.
Dobra, wychodź, stary, idziemy.
Policja, wsiadaj, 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 wsiadaj!
Ała! Stary, dostałem! Dostałem, dobił mnie!
Wyjdź, a host nie żyje. O nie.
Dobił mnie.
I co teraz?
Zresetuj.
Nie gadaj, że od nowa będziemy musieli robić.
Sprawdźmy coś. No mamy od nowa.
Nie.
No cześć.
No hej. Ej, dobra, stary, ty robisz jeden dom, ja drugi i tak szybko to zrobimy.
Dobra, dobra, tak robimy.
Dawaj.
Szybka akcja, stary. To będzie szybka akcja, szybka misja.
A jak ty to ten zamek odblokowałeś?
No ta...
Miałeś wytrych?
No.
A to skąd?
Chyba że ja mam 5 wytrychów, stary. To zamieńmy się.
Masz?
Nie wiem.
To się zamieńmy. No. Ej, tu jest drabina! Pato! Na luzie! Drabiną! Chodzę!
Dobra, to wchodź.
Ja już tu jestem jak coś. Ja już tutaj gościa okradam.
Dobra. Mi ziomek wyszedł, nie?
Tylko właśnie muszę tego mojego ziomka powalić czymś, ale nie wiem czym. Baseballem, o. Dobra, no jakiś plan jest. Tylko gdzie ten gościu jest?
Dobra. Udało się. Chłop jest teraz poza domem. Ja biorę wszystko, co mi w rączki wpadnie.
Mhm. Dobra, ja też. U mnie.
Wchodzę przez okno, dobra. I wszystko plądruję.
Też ja biorę baseballa, stary, teraz. On śpi!
Dobra, tu nic.
Idealnie. Na śpiocha go załatwię, stary. On będzie spał, a ja go zacznę tłuc po ryju.
Mhm.
Wchodzę przez okno. Dobra, wyciągam telewizor.
Dobra.
Dobra, dobra.
Jakieś pieniądze. Ej, trzeba się włamać do kogoś i mu śmieci wynieść?
W sensie... A. <laughs>
No stary, przychodzisz, wynosisz mu śmieci i...
I żegnasz się z ziomkiem.
<laughs> Dobre planty. Ej, dobra, wchodzę mu do sypialni i go leję po ryju.
Dobra, tego się nie da.
O! Stary atak z ukrycia, on padaczki dostał! Trzepie go na wyru!
<laughs>
I na strzała zszedł z baseballa.
Nie wnikam.
No pusty safe. <laughs> Boże, serio? Normalnie gość miał safe w chałupie, ale pusty niestety.
Dobra, wychodzę przez okno. Szkoda, szkoda, szkoda.
Dobra, ja mam kasę, zbieram kasę od niego.
Wrócił do domu.
O, blancior, gigancior. Dobra, tu też nie ma nic. Gościu sobie chilluje bombę, a ja z tego korzystam. Mam TV-ka znowuż.
Ale to jeszcze, stary, to ta gra dopiero jest, wiesz, nowiutka, nie?
Prolog, wiadomo.
Dobra, idziemy, stary, ten dom jeszcze owalić.
Sprzedaj wszystko.
Dobra, jedziemy!
Czyli teraz lecimy na budowę.
Nie, nie.
Nie?
Patrz to.
O kurde, ej, ale jaja.
Driftem, pyk!
Ej, uważaj, bo to jest posiadłość. Kolczatka na niedźwiedzie tu była.
Bierz ją, kradniemy.
Ty w to wjechałeś, mam 10% uszkodzeń na stonie. Zgarniam wszystkie produkty.
Stary, jakieś atrybuty, ja jeszcze nie ogarniam, o co chodzi z tymi atrybutami.
Normalnie kanister zgarłem, nie? Szafkę jakąś podniosłem! Klikam stary na wszystko, szafkę wziąłem gigantyczną.
No to bierz.
Wziąłem. Ej, stary, to są też złodzieje. I otworzyłem drzwi i face to face i nie ma.
On jest w kuchni. Ich jest dwóch.
Dwóch jest, stary.
To jesteś kryminaliści.
Stary, ja drzwi otworzyłem i się popatrzyłem na nich. <laughs> Bo to będzie widać na nagraniu.
Dobra, wszedłem od tyłu, stary.
Wchodzę, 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 jestem, jestem.
Chodź, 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 chodź.
Stary, jeden wyszedł.
On coś hoduje, stary.
Tak? Gdzie?
Uważaj, uważaj na dworze. Nie, dobra, oni tutaj nie są, nie mają nie wiadomo czego.
No oni chyba nie, nie wiem. To jest ich jakaś skrytka?
Co, to tyle?
Patrz to, stary.
Dawaj.
Ups.
Stary, on ma jakieś rzeczy.
On miał od cholery. Miał Francuza normalnie. Klucz francuski, nie?
Gdzie drugi? Dawaj go. Wierzę w ciebie, stary.
Dobra, z tymi rączkami. O, ile miał kasy!
Brawo, brawo.
Czy jeszcze, stary, została nam budowa i ona będzie w takiej kwestii bardzo łatwa. Ej, dobra, git.
Dobra, stary. Moja propozycja jest taka, że próbujemy zrobić 3 gwiazdki teraz w tej grze.
No. Jak trzy gwiazdki?
No 3 gwiazdki spróbujmy zrobić.
Pościgu?
No.
Ty chcesz znowu wszystko stracić? Weź może zapisz postęp. F5 naciśnij.
Zapiszę. Zapisałem.
Kurde, bo w razie W sobie cofniemy zapis, nie będziemy tego od nowa robić.
Stary, wjeżdżamy bez gadania, nie?
Prawdziwy bływkarz, prawdziwy bływkarz.
Dawaj go. Brawo, brawo.
Leży jeden z KBD.
Dobra, mam pałkę, mam...
Jeszcze drugi. Ej, stary, nie mam już kul, nie?
Biegnę, biegnę za nim. Dobrze.
Leży drugi z KBD.
Ubiłem go, ubiłem go.
Dobra.
Stary, teraz kradniemy.
Dobra, dobra, wszystko, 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 no. Musisz klucz wziąć od tego gagatka.
Już wziąłem.
Dobra, to otwieraj wszystko z kolei, co się tylko da. A ja już podstawiam drabinę pod pierwszy kontener, nie?
Dobra, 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 dobra.
Dobra, to jest cel. Ups! Wrzuciłem do środka kontenera. <laughs>
Nie wiem, po co jest to super glue i tak dalej, ale...
Drabina na mnie poleciała. Nie no!
Stary, ty... Dobra, ja sobie otwieram kolejne, pyk, pyk, pyk. Podpierdzielam, a ty drabinę cały czas próbujesz, stary. Ej, policja nas goni.
Co teraz? Dawaj, stary, nie wiem.
Nie wiem.
Trzepiemy ile... Czy ucieczka? Ucieczka może, ty. Ja nie mam ammo.
No dobra, no to trzeba do domu jechać. Wsiadaj.
Dawaj, rura.
Nie można teraz zapisać.
Faktycznie. Ej, stary, lipa trochę, no ale wyjedź po prostu, stąd i będzie okej.
Spróbuję, próbuję, ale tu jest tak upośledzona jazda.
<laughs> Jest ciężko, widzę, widzę, no.
Dobra, tam są.
Gdzie?
Na prawo, zobacz, policja jest na prawo.
Przejedź go! Przejedź go, stary!
Da się?
Jak nic się da! A ja mu zabiorę radiolkę. Brawo! Nie, żyje, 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 żyje!
Dobrze. Mają jakąś broń czy coś?
Radiowóz, radiowóz pojechał. O nie. Nie mów, że on nie miał nic.
Oni chyba zgubili pościg za nami. Serio? Ubiliśmy właśnie policjanta i oni...
Ale będą patrolować, stary.
Dobra.
Trzeba uważać.
Dobra, stary, sprzedajemy rzeczy. Sprzedawaj, sprzedawaj wszystko.
No właśnie, kurde, jakby ammo było. A jest brak na stanie.
Ale może ja będę mógł kupić.
No zobacz, zobacz. Najwyżej dam ci kasę. Jak możesz?
A ja tu jeszcze mam jakieś te wytrychy. Dobra, ale...
Masz klamę, no. I ammo kupuj ile wlezie.
Kupiłem tylko parę i potem mam, że brak na stanie.
Czyli 5 kupiłeś pewnie, tyle co ja już dalej się nie da.
Ta.
Kurde, ale słabo. No dobra, mam baseballa, trudno. Ej, ale to jest... Stary, tu klama leżała tego gościa, policjanta. 8 ammo było w niej. Policja jedzie.
Ej, policja jedzie.
Ej, stary, on mnie widział z klamą.
Kurna, goni mnie.
W łeb je prasłem.
Aj, stary. Brawo. Brawo, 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 brawo.
Ej, dobra, będę miał dwie bronie. Dwie bronie mam pełne.
A ja w ogóle żadnej nie mam.
Kolejne, kolejne.
Strzelaj do niego, strzelaj do niego.
Nie! Kulę dostałem. <laughs>
Też dostałem. Ajajaj, no nie udało się, nie udało się, widzowie.
Ej, nie spodziewałem się, że on będzie nas strzelał, nie?
I stary, dostaliśmy po prostu jednego strzała i koniec, umarliśmy.
<laughs> Tak, tak.
No, dobra, dobra. Tym miłym akcentem chciałbym wam podziękować za oglądanie kolejnego materiału w tak naprawdę naszym wykonaniu, tak? Więc w tym momencie jeszcze raz zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, łapki w górę i dziękuję wam za oglądanie. Swing, chcesz coś powiedzieć?
No, również fajnie, chcę powiedzieć, że bardzo fajnie się bawiłem. Dzięki, że oglądaliście. I co no, do zobaczenia w następnym filmie, nie? <laughs>
Na razie.